Hej, cześć. Taka szybka informacja, szybka analiza może takiej sobie ładowareczki. PM-PM-8B 6/12V do 5 A, sterowana procesorem. Żeby nie przydłużać za bardzo, wykonałem typowe jedno ładowanie. Omówimy sobie wykresik. A było to wykonane na jeszcze takim starym akumulatorku. Z jego nominalnej pojemności 50 Ah zostało może 10%. Obciążony prądem 25 A, czyli takim RC, wyliczył mi 2,5 Ah chyba. Bardzo mało, bardzo króciutko się rozładowywał. No niemniej jednak tą ładowarkę udało się sprawdzić. Mija druga doba od zakończenia ładowania i co my tu widzimy? 14 V, nie płynie prąd, 100% naładowania i ładował się w trybie samochodzika. Co tu się da ustawić jednym z tych dwóch guziczków? Po odpięciu jednej z akumulatora dolnym przyciskiem mogę sobie ustawiać takie coś. Motor, samochód, jakiś tryb naprawczy chyba. Z tym, że no ja jeszcze tak bardzo nie znam. Po podpięciu ładowarki do akumulatora coś nie reaguje. Tutaj też tak się prezentują parametry ładowania. Na 6 V od 2 do 20 Ah, na 6 lub 12 V 0 do 5 A w trybie automatycznym sobie ładuje. Na 12 V od 20 Ah do 150 Ah niby. Wszystko w automacie, nic tu się nie da ręcznie ustawić, nawet chyba nie ma przełącznika trybu AGM lub normal, jest tylko wolniej lub szybciej. No a skoro tak, to te wszystkie wykresy ładowania będą raczej identyczne. Jeśli po jakimś dłuższym czasie okaże się, że są jednak inne, to pewnie o tym poinformuję, ale póki co zobaczymy podstawowe parametry. Ładowareczka była bardzo tania. Zobaczę, czy po wykresie jest godna uwagi. Testy na okoliczność sprawdzenia, jak to wygląda na wykresie, w zasadzie dobiegły końca. Z powodów czasowych nie wykonałem jeszcze tak na szybko tych wykresów. Pozostawiłem trochę dłużej tą ładowarkę. Robiłem tam jakieś tak zwane szybkie żabki, takie inne rzeczy. Tutaj klikałem sobie po tych guziczkach, czy tu się coś w ogóle zmieni, czy nie. Przy włączonej ładowarce na akumulator mogę sobie zmieniać tylko samochodzik albo motorek. Nie ma żadnych funkcji typu rodzaju wyboru akumulatora. To wybieram tryb akumulatora 6 albo 12 V i nic więcej. O, teraz mogę wybrać coś. Widzę tutaj samochodzik. Tryb naprawczy tak jakby. Z tym, że to się samo od razu. Trochę drętwo działają te przyciski. Wybiorę i już. Samo się to przełącza. No to po podpięciu może szybciej jednak. Wybiorę palcem szybko to, kluczyk i do akumulatora.
Czy tutaj coś się uda wycisnąć? No nie, znowu pik, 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 napięcie i wybrany tryb motorka. Ja już to kilkukrotnie próbowałem i w zasadzie tu nic innego nie udało mi się uzyskać poza standardowym wykresem, który będzie widoczny. No jakby coś, to jeszcze tak to wygląda na rejestratorze, czyli osiągam okolice 15 V. Mogę sobie jeszcze włączyć tryb filtrowania. Wtedy napięcie i prąd tak powoli dochodzi do tej wartości średniej. Według ustawionych parametrów jest po prostu uśredniany. To są bliskie okolice 15 V. Prąd na tę chwilę wynosi około 100 mA. Jak widać, obserwuję go już ponad 70 godzin, więc wydaje mi się, że tutaj jakieś tam wnioski z wykresu będzie można już wyciągnąć. To nie jest jedna doba, to nawet nie są dwie doby, to jest więcej. No to jest. Z grubsza już wiadomo, jak to działa. To jest, myślę, taki najbardziej tutaj kluczowy i flagowy fragment wykresu tej ładowareczki. Jak to zwykle bywa, te części wykresu, które są takie mocno zamalowane, w tym wypadku na czerwono prąd, na niebiesko napięcie, oznacza, że ten prąd i to napięcie mocno się zmieniają w czasie. No, jest takie ładowanie impulsowe. Ja tutaj nałożyłem na ten wykres taką krzywą wartości średniej, uśrednionej z tego całego procesu ładowania. Będzie tutaj można sobie ładnie wizualnie zobaczyć, na jakich wartościach średnich ta ładowarka działa. Jako że akumulator tej pojemności dużo nie potrzebował po tym wcześniejszym rozładowaniu, tak nie ładował się zbyt długo i te zmiany tutaj prądowo-napięciowe dość szybko nastąpiły, jeśli chodzi o czas ładowania. No niemniej jednak kształt będzie zawsze taki sam, czy przy małym akumulatorze, czy przy dużym akumulatorze, po prostu tylko w czasie na osi poziomej, na osi X będzie troszeczkę to inaczej rozciągnięte. Ładowarka miała być 5-amperowa. Zakres osi tutaj prądowej po lewej stronie wykresu mam maksymalnie do 5 amperów. Szczerze powiedziawszy, według rejestratora szczytowe wartości prądu sięgają tak ponad 4 ampery, no może gdzieś tu nawet 4,5. Z tym, że to 5 amperów to pewnie będzie gdzieś tam w piku szczytowo. Jakby nie patrzeć, między kolejnymi próbkami pomiarowymi tutaj na moim rejestratorze wartość prądu, jak i wartość napięcia są uśredniane. Może to być minimalnie tutaj zakłamane. No niemniej jednak nas interesuje jakiś tam prąd średni ładowania w tym przypadku, a ten w tej początkowej fazie ładowania stałym prądem tutaj układa się mniej więcej na poziomie 3 amperów. W tym czasie napięcie na ładowanym akumulatorze, odczytując z prawej strony osi na wykresie, zwiększało się tak od 12,5 mniej więcej i w szczycie tutaj już w 6 godzinie średnio osiągnęło 15 V.
Z tym, że takim punktem przełączenia z fazy ładowania stałym prądem do fazy podtrzymania takiej buforowej chwilowo to napięcie przekroczyło znacząco to 15 V, w wartości uśrednionej nawet osiągnęło 15, w szczycie gdzieś to jest około 15,5. Także po fazie ładowania stałym prądem mamy taką jakby drobną fazę przejściową, przynajmniej dla tego akumulatora tak to wygląda. A w tej fazie przejściowej wszystko na to wskazuje, że ładowarka ogranicza prąd mniej więcej do wartości 1 A w wartościach średnich i napięcie sobie powoli od około 13,5 V zdąża średnio do wartości 15 V. O ile tutaj cokolwiek się zmienia jeszcze w pierwszych 3 godzinach, to w następnym czasie wydaje się, że to wszystko już jest ustabilizowane w czasie obserwacji 12-godzinnej. No, jeszcze widać tutaj w miarę dokładnie ten pierwszy etap, 3-godzinny powiedzmy, że tu się coś gdzieś zmieniało, prądy, napięcia średnie, maksymalne. Średnie napięcie na akumulatorze w czasie takiego doładowania impulsowego powoli, powoli, ale rosło mniej więcej chyba do 9 godziny. Na razie obserwuję tutaj do 12, tu się nic nie dzieje. Prąd spada, ale nie osiąga wartości 0. Wartość średnia to jest gdzieś tak na poziomie no, między 1,1 pewnie a 0,15 ampera. No to idziemy dalej. Pełna doba. Napięcie jakby nie było, bardzo, bardzo powoli się zmienia, ale rośnie. Kolejny etap, 48 godzin, dwie pełne doby. Na przestrzeni 48 godzin w zasadzie od tej 9 godziny nic tu się nie wydarzyło. Przełączę się znowu na 72 godziny. To już w zasadzie pełny zakres moich obserwacji. W tym miejscu robiłem tam jakieś żabki, jakieś odpinania rejestratora, no a tym samym ładowarki od akumulatora, więc to napięcie jakoś tam widać chwilowo skoczyło prawie do 16 V, wyłączenia prądu w tym czasie. No, próbowałem znaleźć ten tryb kluczyka, który był widoczny na ekranie, ale nic to raczej nie daje, ani napięcie się nie chciało zwiększyć, ani prąd, ani zmniejszyć też nie. Co do bardziej zaawansowanych funkcji, które być może są w tej ładowarce, to nie wiem, jak to wywołać. Przyznam, że nie szczególnie czytałem instrukcję, więc na tę chwilę mnie to za bardzo nie interesowało. Interesuje mnie główny profil ładowania. Jako że najczęściej chyba takie samochodowe akumulatory się ładuje, doładowuje, regeneruje, no to więc na takim postanowiłem sprawdzić. A tutaj fragmenty z dużego przybliżenia w różnych etapach ładowania. Tu mniej więcej po pierwszej godzinie, czyli jesteśmy na etapie no już takiego dość zaawansowanego ładowania. Widać, że jest to ładowanie takie przerwane, impulsowe.
Przez chwilę 4 ampery, przez chwilę nie płynie prąd. Jeśli chodzi o ścisłość, to ten prąd ładowania i napięcie na ładowanym akumulatorze nie zmieniają się tak ładnie, płynnie, jak tutaj widać, bo raz, że rejestrator próbkuje w zasadzie najczęściej co jedną sekundę i tutaj to było wykorzystane. Po drugie, odczyty między kolejnymi próbkami są wartością średnią, więc nawet jakby tu między kolejnymi odczytami było kilka impulsów prądowych czy napięciowych, to i tak zostaną one uśrednione do jednej wspólnej wartości. No a poza tym sam program tutaj do malowania tego wykresu ładnie sobie wygładza tą linię łączącą punkty prądów i napięć, więc tak to wygląda. A tutaj troszeczkę cofnijmy się w czasie. Po 15 pierwszych minutach zmiany napięć widać są mniejsze, zmiany prądów, jeśli chodzi o amplitudę, są większe. No a co by to oznaczało? Rezystancja takiego akumulatora na początku ładowania jest dużo mniejsza, bo R to jest U przez I. No jednak tutaj taka uwaga, bo akumulator generalnie nie jest elementem liniowym i typowego prawa Ohma nie można zastosować. Jeśli chodzi o taką postać całkową, czyli bierzemy sobie jakiś dowolny zakres zmian prądu, dowolny zakres zmian napięcia i potem liczymy tą rezystancję. Tak nie jest. Przy różnych prądach rezystancja wewnętrzna akumulatora jest inna. Nie wiem, czy każdy sobie z tego zdawał sprawę, ale gdzieś tam czasami w komentarzach, nawet chyba pod moimi filmami czytałem, no coś tu nie gra, bo nie można zastosować prawa Ohma. No, w klasycznej postaci tak, nie można. Nie można się spodziewać i liczyć prądów, napięć czy rezystancji w dowolnym zakresie, ale w określonym punkcie, w określonej sytuacji, w wąskim przedziale czasowym, przy małych zmianach prądów i przy małych zmianach napięć, no można sobie chwilową, można powiedzieć dynamiczną rezystancję takiego akumulatora wyliczyć. No i małe zmiany napięcia, duże zmiany prądu, więc mamy małą rezystancję. Tu wrócę jeszcze raz, mamy dużo większe zmiany napięcia, mniejsze zmiany prądu, no więc jak jest większe U przez mniejsze I, to i rezystancja rośnie. Tutaj może wrócimy do połowy godziny ładowania. Napięcie, czyli amplituda troszeczkę wzrosła. Amplituda prądu niewiele się tutaj zmieniła, średnia jest na poziomie jakieś tam 2,8, 2,7 ampera. Po 45 minutach, jak ktoś ciekawy, też te zmiany są jakieś takie na razie mało zauważalne. Od czasu do czasu pojawia się taka jakby dziura tutaj na tym wykresie. Nie wiem, czy ładowarka od czasu do czasu coś robi, analizuje i potrzebuje jakiejś tam przerwy, czy po prostu tutaj się rozsynchronizował, można powiedzieć, odczyt prądu i napięcia z mojego rejestratora względem tych próbek prądowych i napięciowych, które ładowarka daje, bo wygląda na to, że tutaj idą takie impulsy sekundowe. Ja odczytuję też co sekundę, więc jak minimalnie w czasie to rozjedzie, no to tak może wyglądać, że co jakiś czas wypadnie jeden impulsik. A tutaj tak z ciekawości, jak to wygląda mniej więcej w okolicach 15 minut przed pierwszą godziną ładowania w wartościach średnich prąd sobie powolutku spada, a napięcie w wartościach średnich płynnie rośnie od 14 mniej więcej do już tu blisko 15 V. To samo przybliżenie, ale już tak po półtorej godzinie, czyli to jest ta faza tak mniej więcej przejściowa między ładowaniem stałym prądem, a potem ładowaniem buforowym przy stałym napięciu. Zachowanie rejestratora jest takie same, więc impulsy prądowe są węższe, amplituda jest mniejsza. To, że jest jeden impuls prądowy mniejszy, a drugi większy i tak praktycznie na zmianę, to może właśnie wynikać z tego rozjazdu synchronizacji między pomiarami, między kolejnymi próbkami, więc tu bym się tak za bardzo tym nie przejmował. No i dobra, jest wykres ten, który pokazałem na początku, taki flagowy, że tak powiem. I jakie by tu można było z tego wyciągnąć wnioski? Czy ta ładowarka nadaje się do ładowania akumulatorów? No, w ogólnym pojęciu tak, tylko teraz w szczegółach może być różnie. Jeśli chodzi o akumulatory rozruchowe z elektrolitem płynnym, te wapniowe takie czy EFB, no to jak najbardziej jest to fajna ładowarka, bo utrzymuje to stałe napięcie w zasadzie buforowe przez wiele dni. Więc nawet jeśli w tej pierwszej fazie tutaj, a na pewno nie uda się uzyskać tej satysfakcjonującej gęstości, potem pozostawiając taką ładowarkę na kilka dni, dosłownie na kilka dni, można liczyć, że pojawią się jakieś fajne efekty. Jeśli chodzi o ładowanie akumulatorów AGM, no to tutaj już bym się zastanawiał, czy ona jest taka dobra, czy ona jest taka bezpieczna. Jeśli chodzi o akumulatory AGM duże, samochodowe, w pojemnościach powiedzmy 50, 70, 80 amperogodzin, w krótkim okresie czasu, szczególnie mam na myśli tutaj tą fazę tym podniesionym napięciem, nic się nie powinno stać. Również te akumulatory powinny ładnie się wysycić, jednak w przypadku akumulatorków takich małych, jakichś tam alarmów motocyklowych, do zabawek i innych tego typu urządzeń, powiedzmy o pojedynczych amperogodzinach, no to ta ładowarka w zasadzie tak nie za bardzo się nadaje. O ile do tego etapu jest ok, to tutaj trzeba by pilnować, żeby po prostu nie zostawić na dłuższy czas, bo może elektrolit, a w zasadzie wodę z elektrolitu odparować. Zaworki zadziałają, maty się wysuszą i będzie problem. Zważywszy na prąd ładowania to i dopuszczalne prądy ładowania dla samych akumulatorów, to w zasadzie spokojnie można tutaj 10 amperogodzinne akumulatory AGM ładować, nawet i 7 amperogodzin, nic tutaj wielkiego się nie stanie. No, trzeba jedynie pilnować, żeby za długo go nie trzymać potem po tym ładowaniu. Jeśli chodzi o górną granicę, żeby to realnie dobrze ładowało, ten prąd 3 ampery No w minimalnym stopniu powinien być wartością 3% całej pojemności. Wygląda na to, że 100 amperogodzin też by się dało naładować. Z tym, że będzie to bardzo długo trwało. Jakieś 75-80 to myślę, to jest taka realnie górna granica, żeby ta ładowarka sobie w miarę dobrze poradziła. Dobra, to pewnie będzie na tyle. Pewnie jeszcze ta ładowarka wystąpi w innym filmie, może filmach, gdzieś za niedługi czas. Na razie nie obiecuję, że to będzie szybko, ale myślę, że ogólna zasada możliwości są już poznane. Także dzięki za uwagę, hej, na razie.